Czy zdarzyło ci się wpaść w pułapkę marazmu? Tego, że każdy dzień wygląda tak samo, że w twoim życiu niewiele się zmienia. Jak sobie z tym poradzić? Jedną z takich metod jest prowadzenie dziennika wdzięczności. Nie jest to nic nadzwyczajnego, po prostu wystarczy notes, zeszyt, kartka papieru, na której piszesz dzisiejszą datę i zdanie jestem wdzięczny za. I dodajesz tam trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Nie musi to być nic nadzwyczajnego. Może to być piękny poranek, może to być po prostu deszczowy dzień, w którym było spokojniej niż zwykle. Nie jest ważna też kolejność, w jakiej umieścisz te rzeczy. Dlaczego to ćwiczenie działa? Znasz na pewno polskie powiedzenie pańskie oko konia tuczy, czyli to, nad czym się skupiamy, rośnie. Więc jak skupisz się na wdzięczności, zaczniesz zauważać jej dużo więcej w swoim życiu. A jeżeli jesteś wdzięczny, jeżeli jesteś szczęśliwy i zauważasz coraz więcej powodów do szczęścia, to automatycznie zmieniasz swój każdy następny dzień na lepszy. Przesyłam Wam dużo miłości. Marian. Pa, pa!